Hej, cześć, siemano, z tej strony Rozproszony, jest to kolejny odcinek z naszej serii X P Border. Słuchajcie, nie zapomniałem, jesteśmy, nagrywamy, działamy. Yy, mamy u naszego tradera kochanego, więc co tam dla nas ma? Yy, no syf. I warto by było zabić lamy, słuchajcie, yy, tak ze względu na skórę, no nic nie poradzę, to wiem, że tak nie powinno być, też mi jest wstyd, nie patrzcie, yy, drastyczne sceny, <laughs> wyłączcie odbiorniki. Ale no niestety skóra jest cenniejsza niż złoto. Oświetlałem sobie wyspę, coś tam próbowałem kopać, ale to mniejsza o większe. Słuchajcie, w tym odcinku będzie nam potrzebne bardzo dużo marcheweczek, ponieważ zabieramy się za farmę mm, wieśniaków, yy, bo myślałem sobie i mówię, jak tu zdobyć expa, jak tu zdobyć expa, jak tu zdobyć expa. No i wydaje mi się, że najbardziej teraz korzystną opcją dla mnie będzie yy, zamiast budować ekspiarkę w netherze, do której na razie nie mam psychiki, to wydaje mi się, że farma, boże farma, mm, możliwość handlu z wieśniakami da nam wystarczająco sporo expa i powiedzmy, że pójdziemy sobie do przodu, no jakoś tam znacznie powiedzmy, nie? Tak liczę, że naprawdę progres będzie duży, więc y, zabieram się za farmę wieśniaków, a później zrobimy, słuchajcie, coś, czego normalnie nigdy w życiu bym nie zrobił, bo uważam to trochę za nielegalne, ale jako że jest to taka seria, jaka jest, to dokonam tego, tej zbrodni. <laughs> Ha, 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 ha. No ale to potem. Na razie idę budować no, kolejny dzień w pracy. Dobra, słuchajcie, udało mi się zrobić farmę wieśniaków, także już mamy, no powiedzmy, pracowników. Zobaczymy, jak w ogóle stan wygląda, bo nie wiem, czy coś się tu udało złapać, czy jeszcze nie bardzo. Ale potrzebujemy na razie trzech villagerów i oddajcie te marchewki. Dobra, coś tu mamy, już czeka na nas. Oczywiście system wagonikowy zrobiony. Tutaj będę sobie stawiał wózek, przycisk i będzie leciał wieśniaczek. Zrobimy jakiś trade hall, ale to później albo w ogóle w następnym odcinku. Nie no, później, bo musimy dzisiaj wytestować to. Tylko jeszcze brakuje mi ogólnie żelaza, bardzo mam niedosyt żelaza. Także potrzebuję w ogóle zakopać tę dziurę. Także potrzebuję zrobić jeszcze farmę żelaza, więc tym się zajmę najpierw. Dam wam, chłopaki, marchewki, chcecie? Rozmnażajcie się, byczki. Tam są kolejni, także potrzebujemy ich sporo, więc macie marcheweczki. No i co? Teraz słuchajcie, sobie stworzymy farmę nici, automatyczną farmę nici. Totalnym przeciwnikiem jestem, ale yy, nigdy w życiu bym tego nie zrobił. Ogólnie uważam to za wielkie oszustwo, ale musimy to zrobić, bo no bo tutaj jest inny świat, inne zasady. Jest ciężko z expem i jest Jest potrzeba farmić dużo i, i, i handlować z wieśniakami. Dobra, w końcu. <laughs> Musimy się patrzeć na południe na pewno, tyle wiem. A południe jest tutaj. Dobrze się dzieje, dobrze patrzę, dobrze patrzę. I zacznijmy budować. No nie wiem, czy tutaj jest dobre miejsce, ale powiedzmy, że tak. Wydaje mi się, że kopiemy dziurkę trzy na cztery. Tylko już widzę, że raczej tego terenu mi tutaj z tyłu zabraknie delikatnie, więc szybkie przeróbki. Coś na wizji wam pokażę, bo, bo farmy żelaza nie będę wam pokazywał, bo na survivalu budowaliśmy dosłownie taką samą, także odpuszczę sobie, ale to jak robimy ten mechanizm, to pokażę, ponieważ dla mnie to też jest jakaś swego rodzaju nowość. Pierwszy raz w życiu robię, nigdy w życiu bym, mówię, tego nie stworzył. Dla mnie to jest oszustwo, to wiecie, te nici są pozyskane jakby z jakiegoś bugu i, i, i nie korzystamy z czegoś takiego. Nie, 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 nie. Yy, kompletnie teraz nie pamiętam, yy, jak to obudować, żeby to miało ręce i nogi. I nie wiem, czy tak? O to w tym chodziło? Chyba tak, słuchajcie. Mm, muszę sobie zaufać, no bo sam w sumie nie pamiętam, póki co jest tak mocno z głowy robione. Pierwszy raz widziałem jakiś tam poradnik na YouTubie, także no nic, zaryzykujmy. Mam wszystkie przedmioty, tego jestem pewien, więc nie powinno być najgorzej. Yy, czy szkło jest na hopperach, czy na skrzynkach? To jest pytanie, ale chyba skrzynki. Na skrzyneczkach powinno być szkło. Teraz powinniśmy sobie tutaj pięknie obudować to w tym momencie, o tak. Teraz możemy sobie to zniszczyć profilaktycznie, gdyż ponieważ potrzebujemy położyć trapdory, które są skierowane w tą stronę. Otóż to dokładnie. Yy, tak, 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 tak. Teraz stawiam chyba tutaj bloczek z racji takiej, że tutaj będzie dźwignia. Dobrze myślę, dobrze myślę, spoko. Wylewam wodę, słuchajcie, w tym miejscu i w tym miejscu. <laughs> Kompletnie nie wiem, czy dobrze to robię. I patrzę w ogóle na stronę zachód, na zachód, dobra. Boże, na wschód. Teraz, jeśli się nie mylę, to powinienem postawić sobie te zaczepy po tej i po tej stronie. Oczywiście, jakbym nie wpadł, to był, był nie sobą. I zamykamy, z tego co wiem, obwód, yy, obwód właśnie tymi nici, nićmi. Tylko ciebie muszę zamknąć, wodo nieczysta, bo przeszkadzasz. I odbierzemy swoje przedmioty, które tutaj straciliśmy. Dobra. No to jeszcze raz. Stawiamy sobie tutaj tą jakby złączkę. I teraz jest najważniejszy motyw, bo kompletnie nie pamiętam, jak to się robi. Ej, działa!
Dobra, mamy to. Ale się cieszę. Jeszcze bałem się, że mi nie wyjdzie kompletnie, ale spoko zadziałało. Nice. Kompletny kozak. Zobaczcie, za darmo się farmią nici. Niesamowite. E, niech sobie to pochodzi chwilkę. Ja tylko sprawdzę, czy dobrze myślę. E, nie, źle myślę. Rybacy, w-, rybacy się wymieniają za nici, nie? Dobrze myślę, że muszę rybaków stworzyć. No mam nadzieję. I w każdym razie biorę się teraz chyba za tą farmę żelaza póki co. A, a to wygląda obiecująco. <laughs> Obiecująco. Dobra, słuchajcie, stąd sobie pozyskałem zombiaka. No i tak okazało się, że mam gdzieś w skrzynkach, także już mogłem go sobie nazwać i właśnie straciłem sto piąty poziom. Yy, delikatny regres, ale mamy nazwanego zombiaka. Yy, stąd sobie go przeprowadziłem, słuchajcie, jesteśmy dosyć blisko naszej jakby tej pierwszej rozkopalisk, yy, bo zabrakło mi w trakcie budowania farmy żelaza, a zabrakło mi właśnie na wagonik pięciu sztuk. Za-, miałem na wszystko, kowadło sobie zrobiłem, jakieś tam narzędzia, okej, ogarnąłem, tory, żeby było wszystko dobrze, coś tam jeszcze było potrzeba, jakieś tam, no jakieś głupoty. No i na wszystko mi starczyło poza wagonikiem i nie miałem jak przeprowadzić wieśniaków do naszej farmy, słuchajcie, żelaza. Także, yy, wszedłem sobie tutaj do, do kopalni, parę sztuk żelaza, pyk, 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 zombie, mówię, dobra, stąd prowadzimy zombiaka. Yy, w skrzynkach patrzyłem teoretycznie, co się znajduje, tylko nie pamiętam, bo patrzyłem wczoraj i słuchajcie, mam wam do powiedzenia mm, jedną bardzo ciekawą rzecz. Yy, co się odwaliło, co się odwaliło, to się nie odwali już. Yy, teraz jest so-, teraz jeszcze nagry-, jak nagrywam, jest sobota, słuchajcie, yy, godzina trzynasta trzynaście i powinniście dostać odcineczek na, na kanał, ale, yy, wstałem dzisiaj właśnie w sobotę rano, żeby dograć, znaczy może dograć, <clears throat> nagrany na szczęście cały był, tylko chciałem zmontować i okazało się, że nie mam zapisanego tego pliku. Także, bo właśnie dla was wczoraj w sobotę mieliście mieć odcinek, dzisiaj w niedzielę macie ten odcinek, który właśnie nagrywam teraz w sobotnie, w sobotnie popołudnie powiedzmy, a <clears throat> odcinek, który miałem dzisiaj rano, z samego rana montować, po prostu zniknął. E, Wiecie co, ja chyba sobie pozwolę wyłączyć tą faremkę, bo, bo tego jest bardzo dużo i na razie powiedzmy, że nam to wystarczy. E, Wyłączymy sobie, ok. I tak, zrobiłem właśnie tą farmę żelaza, tak jak mówię, już jest cała gotowa, bez większych problemów. E, Ponadto, ponadto, ponadto co? Ponadto zrobiłem pewien już, e, taki hall, trade hall, e, wierci sąsiadka, mam nadzieję, że tego bardzo nie słychać. Zbierałem sobie drzewo w międzyczasie, No kurczę, jest to taka farma jak u nas na survivalu mamy. Czekajcie, wezmę tych parę klocków, wykopię i wam delikatnie pokażę, ile się da. Eee, zrobimy sobie to, to, to stąd, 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 stąd się podbijemy. Dokładnie, okej. Więc to jest ta sama farma żelaza, co mamy na survivalu, którą wam pokazywałem już, także e, działa bardzo prosto i nie miałem jak tych wieśniaków właśnie tutaj przetransportować. Mianowicie tutaj, no tutaj to do łóżka sobie wskoczą, ale stamtąd, z naszej bazy jakby, nie miałem jak tego zrobić. Bo nie wiem, czy w zasadzie nagrywałem, bo to akurat nagrywałem też wczoraj. I kurczę, nie pamiętam, czy wam pokazywałem właśnie tą bazę naszą wieśniaczków, bo farmę jak farmę to na pewno tak. Tylko czy pokazywałem, jak już zostało rozwiązane tam podziemie z tą farmą? Tego nie jestem pewny. Zobaczymy sobie, ale w każdym razie yy, i tak tu musimy przyjść, i tak tu musimy przyjść, tylko mam za mało wagoników. A stawiam wagonik tutaj i nasz wieśniak sobie pojedzie. Mm, transportowałem właśnie tędy na górę, to jest w ogóle jakaś kopalnia też, którą delikatnie sobie oświetliłem. Yy, I tutaj będziemy sprowadzać ich do pracy. Na razie mamy tylko sześć stanowisk, ale po prostu chcę sprawdzić, czy to działa. I ewentualnie sobie to rozbuduję i przed, przehandluję poza nagraniem. <clears throat> Muszę stworzyć sobie te dwa wagoniki jeszcze i za chwilę coś wam powiem. Tak chciałbym udekorować troszeczkę ten, to pomieszczenie, żeby tutaj nie było tak koblowo, że tak powiem. I słuchajcie, na pomoc przyjdzie mi Wandering Trader, przynajmniej tak mi się wydaje, bo do tego, do tego pewny nie jestem, ale idąc, no z założenia po prostu będzie to dobry plan, także Wandering Trader się pojawi na świecie. Ja już będę miał szmaragdy właśnie od naszych kochanych rybaków, o ile się nie pomyliłem, Boże, nie sprawdzałem tego. Jeśli się nie pomyliłem, to rybak sprzedaje za nici. Dokładnie, okej. Okay. Mogłem wziąć nici. <clears throat> No i właśnie od tych panów już szmaragdy będziemy mieli. A Wandering Trader, z tego co wiem, chociaż ręki sobie też nie dam odciąć, no to on ma chyba w ofercie sadzonkę świerku, w ogóle sadzonki drzew. Także myślę, że sobie poradzimy jakoś z tym brakiem, powiedzmy, różnych rodzajów drzewa i tak dalej, bo naprawdę tutaj świerkowy motyw albo takiego ciemnego dębu byłby jak znalazł. No ale póki co są mocne, mocne braki, także musimy się cieszyć tym, co jest, radzić sobie w jakiś właśnie taki sposób i dokładnie czekać na szczęście. Troszeczkę szczęścia musi w końcu do nas się uśmiechnąć. Dobra, wiecie co? Ja sobie to przetransportuję, bo chyba, chyba nie ma sensu was tym zanudzać. I za chwilę pobiegnę po nici i wam oczywiście pokażę, jak tutaj się pięknie z tymi panami wymieniamy za szmaragdy.
Tylko fajnie, jakbyś miał odpowiednią ofertę do tego. Dobra, za chwilę się widzimy. Dobra, mamy już noc, więc to będzie tylko jeden trade możliwy z nimi. Ale dobra, spoko, poradzimy sobie, nie ma najmniejszego problemu. E, ważne, żebyśmy już mieli zablokowanych, słuchajcie, na nitki i ważne, że już pierwsze szmaragdy są w naszym ekwipunku. Także teraz tak naprawdę tylko czekać na Wandering Tradera, żeby dał nam jak najszybciej e, swoje e, nas-, nasiona, sadzonki, sadzonki drzew i będziemy przeszczęśliwi. Dobra, super, wszyscy zablokowani na nitki będą, bo już tutaj były różne trady, nawet za węgiel gościu chciał ze mną, ale to ja się tak nie dam, bo za... No, no nie opłaca się, no nie opłaca się. Ja zresztą też tego węgla nie mam w nieskończoność, bo nawet nie mam twierdzy w netherze, żeby móc sobie farmić od witherów. Także jest problem. Dałeś jakieś zniżki już, czy jeszcze nie? Jeszcze nie dałeś. No dobra, spoko. Ale w każdym razie już jesteście zablokowani. Możemy sobie potem handlować za ognisko. Ej, spoko, ten exp się jakoś będzie kręcił. Już odbiliśmy praktycznie sto piąty poziom. Ej, no to mi się podoba i jest fajnie. Fajnie by było, jakbym ten sto piąty wbił. Yy, jakbym ten sto piąty wbił na wizji. Dobrze, super, elegancko. O to chodzi. Piękna sprawa. Tutaj chyba będę musiał dać schodki, żeby się tutaj właśnie z tym expem nie rozstawać, bo on tu zostaje, jak widzicie. Dlatego tutaj chyba schodek rozwiąże sprawę. Ewentualnie coś jeszcze innego wymyślę, ale to zobaczymy. No i co? I dobra, to tyle. Ja to, to, to sobie rozbuduję to pomieszczenie. Gdyby się u nas pojawił już Wandering Trader z jakimiś fajnymi rzeczami, to też to nagram. A jeśli nie, no to zostanie takie kamienne, brzydkie i się zajmiemy poza odcinkami, takimi głupotami estetycznymi. Dobra, lecę dalej. Hej, jeśli mogę prosić, strzel łapkę w górę i napisz komentarz. Motywuje mnie to do dalszej pracy. Z góry dziękuję. Ej, słuchajcie, pamiętałem, że jest za barierą krówka jedna i udało nam się ją sprowadzić. Będziemy mieli dwie, bo mamy jedną już zamkniętą, wieśniacy mieli tutaj w, w wiosce. I mamy drugą krówkę, także skóra nam nie straszna, teraz tylko potrzebujemy dostać się do trzciny. Ale wydaje mi się, że z, y, poprzez ekspienie na wieśniakach, handlowaniu to nie będzie żadnego większego problemu. No czekajcie, gdzie jest ta krówka? Tutaj, tutaj widzi, widzicie ją. Więc mamy dwie krówki, elegancko. Dobra, słuchajcie, na tle działającej farmy nici, e, oczywiście to jest na, na wykorzystaniu bugu jakiegoś w grze i tak dalej, więc ja uważam to trochę za nieuczciwe, ale no mimo wszystko na tym świecie konieczne, bo inaczej dalej nie pójdę. Okej, wyłączę sobie, bo trochę nam tego naprodukowała. sto dwudziesty pierwszy level, jak widzicie, a totalnie ym, no nie tryhardowałem, po prostu sobie wymieniałem na bieżąco, powiedzmy, podczas zrobienia jakichś głupotek. Między innymi przyprowadziłem już krówki, tutaj trochę rozmnażałem i tak dalej, zwierzątka. Y, powiększyłem delikatnie nasz sam trade hall, Bo jest za mały, był za mały. No i teraz troszeczkę więcej jest wieśniaczków i troszeczkę łatwiej im się farmi nici. Tutaj zrobiłem magazyn nici i jest on pełny na te prawie dziewięć skrzyń, całych podwójnych, więc nice. No i dodatkowo mówię, sto dwudziesty pierwszy poziom, więc przyjemnie się, naprawdę przyjemnie farmi. Tylko taki wpadłem pomysł, słuchajcie, że po co mam latać z tymi nićmi tak daleko, jak mogę sobie zrobić jakiś właśnie tutaj, powiedzmy, system <laughs> kanalizacyjny, czy tam jakiś, no, no wiecie, o co mi chodzi. I po prostu, żeby automatycznie trafiały mi gdzieś tutaj do tego pomieszczenia te nici. I to jest moje wyzwanie na, na, do następnego odcinka i myślę, że się uda, bo skoro już mamy działającą farmę żelaza, no to raczej bez problemu, no nie? Właśnie się golem zrespił na naszych oczach i otóż co mamy? Dużo, no dużo, jest dużo. A nie gram jakoś dużo, więc fajnie to działa, spoko. Na pewno nam, na, kurczę, na pewno nam nie, nie zabraknie tego żelaza. Boże, zacząłem się prze, przeplątać, plala, plątać. Dobra, możemy sobie stworzyć od razu bloki, bo już też nie będziemy mieli jak tego magazynować po, powolutku. I jeszcze zrobimy więcej bloczków, dajcie bloczki. Ok, i tutaj troszeczkę będzie w, w powiedzmy drobnych. No i spoko, czekałem cały czas, słuchajcie, na tego handlu, handlującego, wędrownego handlarza. <laughs> Boże, co, nie wiem, co się ze mną dzieje. Na tego wędrownego handlarza, ale się nie pojawił. No i szkoda, ponieważ bardzo potrzebuję sosny, a bez sosny, bez tego świerku, boże, sosny, świerku właśnie, tego czarnego drzewka, to ja nie jestem w stanie sobie tutaj pobudować, bo trochę mam inną koncepcję na to i po prostu potrzebuję tego drzewa. Dobra. No i właśnie trochę tak to wygląda. Jeszcze pójdę tam, pokażę wam jedną rzecz. Dobra. Stosunkowo daleko jesteśmy jeszcze od naszej upragnionej trzciny cukrowej, ponieważ ona jest tam, więc jeszcze masa leveli przed nami. To jest chyba najbliższa trzcina w okolicy, więc i tak powiedzmy, że dam radę. No dam radę na sto procent. Nie, obiecuję, że dam radę. Eee, no i trochę tego przede mną. Fajnie jakby się pojawił handlarz między odcinkami, to bym sobie zrobił tą, tego świerka, bym trochę handlował za patyki, trochę za to, trochę za tamto, jakoś by to szło. Będę kombinował i będę poza wizją działał, więc ta trzcina w następnym odcinku na pewno jest nasza. Inaczej być nie może w ogóle, nie, nie, przy, nie przyjmuję tego, takiej koncepcji. Jedynie o co się martwię, to to, że jakoś głupio zginę, ale no postaram się nie. Do netheru nie będę wchodził, yy, bo nie mam potrzeby, nie mam po co tam wchodzić kompletnie. Nawet kopiąc kwarc, to mi się wydaje, że mało tego expa i tak dalej. Yy, dodatkowo w sumie jeszcze wpadłem na pomysł, że mógłbym sobie pozyskać jakieś zenchantowane diamentowe rzeczy od handlarzy za, za szmaragdy, także to też jest jakiś tam yy, pomysł i coś do, do, do organizacji, słuchajcie, na odcinek następny. Także jeszcze sporo tych rzeczy, które tutaj możemy sobie ogarnąć.
Mamy już teraz, mi się wydaje, możliwości na wszystko, raczej już bez problemu lecimy i <laughs> to jest kwestia czasu, jak pokonamy smoka, ale no przede mną na pewno tro trochę grindowania jest. Dobra, dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Jeśli się spodobał, to łapeczka w górę, yy, komentarz, subskrypcja i wpadajcie po więcej. Dodatkowo każda ta łapka i komentarz no bardzo motywują, także im więcej tego, tym lepiej. Pożulę trochę sobie więcej w tym odcinku i tyle. Dobra, to jeszcze raz łapka? Tak, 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 dobra, dobra, dzięki. Hej, siemano.